Słuchajcie, coś nie mam szczęścia do tych pszczół. Przychodzą same. Jest później piękna rójka, gonią jak głupie. Naprawdę ładne pszczoły, takie duże, żółte. Chyba włoszki jakieś są. No ale potem w zimie zostaje tyle. Po prostu przychodzą, padają. Nie wiem, może trzeba faktycznie leczyć. No nie wiem, tu jest jakiś niewygryziony czerw jeszcze, to może jakiś, nie wiem, czy to roztocza, czy co. No tyle zostaje. No i nie wiem właśnie, puste komórki, yy, miodu nie ma, więc chyba z głodu. Chociaż nie wiem, no teoretycznie pszczoły, które, które padają z głodu, są wbite w komórki. Tutaj nie ma, jedna jest tylko, o, jedna pszczoła. No widzicie, ładna, duża. To nie jest chyba z komórki cztery dziewięć. Nie wiem, no muszę coś przemyśleć, może zmienić w hodowli. Cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj jest bodaj dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i robię objazd po pszczołach w rejonie powiatu krakowskiego. Objechałem już w tej chwili trzy pasieki. Mam informację z czwartej. Na pasiece B mamy siedem na siedem żywych, na pasiece las jeden mamy cztery na cztery żywe, na pasiece las dwa mamy pięć na pięć żywych i na pasiece R dwa mamy dwa na dwa żywe. Dwa tygodnie temu chyba sprawdzałem, na pasiece T były cztery na cztery żywe i na pasiece K M, czyli to jest nowa pasieka pod domem, jest troszkę gorzej, bo prawdopodobnie dwie rodziny się osypały z bodaj czternastu czy piętnastu, które tam zimuje. No i w tej chwili jestem na ostatnim miejscu na pasiece K, gdzie było zimowane sześć rodzin. I tutaj mamy dwie rodziny w warszawiakach. Tu będzie trudno to sprawdzić, przynajmniej przez kamerkę endoskopową. I były cztery rodziny w ulach wielkopolskich na dwóch korpusach. I tu sobie zajrzymy. Te rodzinki były, dwie były ładniejsze, dwie były gorsze. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Pasieka R dwa, zimujące pszczoły. A, i druga rodzinka. O, tu też pszczoła chodzi. Oj, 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 oj.
Raz, dwa, trzy, cztery. Co najmniej cztery uliczki. Pasieka las jeden. Pasieka las jeden. Tutaj mamy rodziny fortowe. Rodzina bodaj G M Z. Oj. Tak, pszczoły są. To była piękna rodzina w jesieni. Widzę, że sobie siedzą. Jedna, dwie, trzy, no co najmniej ze cztery uliczki. Była G M Z. Teraz rodzina spoza fortu. Siatka jest na powałce, bo one tam mają jakiś materiał organiczny nad sobą. Ta rodzina bardzo mało propolisowała. Dobra, to zobaczymy, czy w tamtym żyją. Opukamy zaraz. Pasieka las dwa, tutaj jest pięć rodzin. No i zobaczymy, co tu się dzieje. Oj, pusto chyba. Że tam są pszczoły głębiej? E, są pszczoły. Tylko dość głęboko, czyli chyba jest niewielki kłąb. Ale widać je tam. Tak, chodzą pszczoły, tak jest. Tak, ale kłąb niewielki. Ta była chyba troszkę większa rodzina. O. I tutaj są pszczółki. Tak, i znowu tutaj zobaczmy. Jedna uliczka, druga, trzecia. Dobra. To była rodzina, która miała cały rok jakiś problem z matką, ale później się ta matka pojawiła i, i dobrze się miały. Była tu cicha wymiana. No i zobaczmy. Tak, pszczoły są. Jedna uliczka, druga, trzecia.
Tak, co najmniej trzy. O, pszczoły są. Dobrze, czyli kolejna pasieka, że mamy sto procent. Tu jest pięć na pięć. Ogólnie jestem dość podbudowany, wiem, że do wiosny jeszcze daleko, to co jest w styczniu, a to co będzie w kwietniu czy w maju, to, to są dwie różne rzeczy. Te rodzinki, które gdzieś tam widzę przez, przez wylotek, mają dwie, trzy uliczki, na przykład rodzina, którą sobie określałem jako przetrwalnik, czyli, czyli rodzina, czy linia wywodząca się z tej pszczoły, która przetrwała u mnie zimę dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Rodzina, która jest w forcie, ma na moje oko takie dwie uliczki w wielkości może pięści. No, nie jestem w stanie tego dokładnie sprawdzić, tyle co z kamery endoskopowej, ale no takiej rodzinie no to, no to nie wróżę raczej dobrze. Raczej ta rodzinka no niestety do wiosny nie przeżyje. No ale jest też sporo rodzinek, które, które gdzieś tam w co najmniej czterech do sześciu uliczkach zimują i to są rodziny, które mają potencjał, żeby przeżyć. Dobra, zobaczymy zaraz, co się dzieje w tych ulach. Tu jest tyle zostało z tej rodziny. Zobaczmy. Jakiś roztocz jest. Tu jest drugi, trzeci. Ale nie są masowe w każdym razie te roztocza. Nie, no nie jest ich dużo. No, no są, no, trudno, trudno zaprzeczać, żeby były, ale, ale to jest, nie wiem, no może, no takich widocznych dla mnie to jest kilka, ale pewnie jest kilkadziesiąt, może, może około stu maksymalnie będzie. No tu jest jakiś jeden. Nie ma dużo. No i tu jest tyle, tyle tych pszczół, tu jakieś resztki kłębu. Miód jest, więc jakby yy, na pewno jakoś masowo tu nie był rabowany ten ul. No to była zdecydowanie silniejsza ta rodzina do zimy, yy, więc kupka pszczółek. No ale jeżeli chodzi o roztocze, no to tu jakieś dwa, tu jest trzy, nie wiem, czy je widać. No tu będzie ich więcej, tu jakieś jedno, no tutaj, no nie są to na pewno jakieś tam leżące masowo te roztocze. Ale jest tutaj ich, o tu jest na przykład taka grupka, że jest ich tu na, na tyle więcej, żeby można powiedzieć, że było ich sporo.
Tu jest rodzina R dwa trzy, stara matka. To jest matka, kurczę, nie pamiętam, czy zeszłoroczna, czy z dwa tysiące osiemnastego. Do tej, do tego ula był wpuszczony taki, taki całkiem spory pakiet z, właśnie ze starą matką. Dostała trochę woszczyny na start. Także w zasadzie ramki miała odbudowane. No i, no i ona tak wygląda dzisiaj. Tu jest jakieś jedno, drugie, trzecie tutaj w tym rejonie. Tutaj tak kolejne dwa. No jest ich tutaj więcej, ale na pewno nie jest to jakiś tam yy, masowo występujące te roztocze. jedenastego stycznia. Cześć, z tej strony Bartek. Ja dzisiaj zamierzam zajrzeć do kłody, która mam miałem nie zaglądać, bo to jakby ma być zupełnie bezobsługowy, yy, zupełnie bezobsługowe siedlisko. Natomiast tu się zagnieździły w zeszłym roku szerszenie, cały rok goniły stąd. No i spróbujemy to gniazdo teraz wyczyścić. Także zrobimy unboxing gniazda szerszeni. Ta kłoda, jak widać, tu ma taką powałkę deski, a tu już jest elementy zgryzione przez szerszenie. Zaraz zobaczymy, co się tam dzieje i jak to wygląda. O, już coś tu widać. Tak, jest, jest gniazdo. Tutaj miały, tutaj z, y, są y, trochę gniazda dla pszczół jest, jest y, wypełnione słomą. No i mamy to gniazdo szerszeni. Ja bym to nawet sam zostawił, ale stwierdziłem, że lepiej będzie to po prostu podczyścić, żeby w razie czego nie dodawać roboty jakimś nowym lokatorom. O. No i zobaczmy, co tu się będzie działo. Po kolei takie warstwy jakby celulozowe. O. I tu o, widzę, że się pojawiła jakaś pleśń. Właśnie za dużo jest wilgoci i, i po prostu szkoda, żeby to niszczało. O, tu już się do...
Dostaliśmy do miejsca, gdzie są, gdzie są yy, miejsca, prawda, gdzie rozwijają się larwy szerszeni. Dobra. No i mamy tutaj właśnie miejsce takie, gdzie rozwijają się larwy szerszeni. I takich poziomów jest kilka. To się będzie tu kompostować na łące. Teraz jest dość bezpiecznie, a w lecie raczej wolałem się tu za bardzo nie zbliżać. Myślałem, że to gniazdo tak naprawdę będzie trochę większe, ale jest jakie jest. No i z tej strony właśnie troszeczkę zaatakował już jakiś pleśń, jakaś pleśń zaatakowała. Dobra, wyczyścimy to, przygotujemy na, na wejście pszczół.